Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, wersja druga. A to jest pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Painkiller Battle Out of Hell. Coś tam walka z... Out... O wyjście z piekła, czy coś takiego, coś na ten coś. Painkillera podstawkę ukończyliśmy, to teraz czas na oficjalny dodatek. Tak. No gra zbytnio się nie różni od zwykłego Painkillera, tylko teraz poznałem dalsze losy po tym, jak Daniel dostał się do piekła i pokonał Lucyfera i Alastor został nowym władcą piekła. No dobra, więc może zacznijmy. Będzie... O. <coughs> Grali na bezsenności. Filmik, cio!
Come on, Alistair. Is this the best you can do? Lucifer put up a better fight than this.
I, of all creatures, know a liar when I hear one, Daniel. The stink of your fear speaks louder than your words. Now drop the gun. It's been too long since I had such a worthy subject to torture.
Find somebody else to torture, demon.
You fools!
No, Alistair, no. When? You will fall, and a new one will rule. Stay back, or I'll kill you where you stand!
Hey, sister. Watch where you point that thing.
Sorry, I thought you were...
Alistair. Yeah, I got that. That was a pretty good trick back there, by the way. It saved our asses. Where'd you learn to do that?
Later, it looks like we're not any closer to our goal than we were before.
And just what is our goal at this point?
To eliminate Alistair before his armies can attack Purgatory. But now that he knows we're after him, that's just gotten a whole lot harder.
And I suppose that's my fault.
Don't be ridiculous. Nobody, Samael, Lucifer, Alistair, or even me thought you'd make it this far. Quite an achievement for someone so new to the afterlife.
Yeah, but not good enough. I need to take Alistair down before he can mass his attack. After I get rearmed, I need you to get me back into Hell so I can make Alistair pay for what he's done to you and to me and what he's about to do to all the souls in Purgatory.
There is no way back into Hell, Daniel. The only gate was in the monastery, and that's gone.
Why don't you just do that little trick of yours again?
That little trick, as you call it, only works one way. What idiot would want to find a way into Hell?
Damn it, Eve. I know that Alistair and his forces aren't going to sit still. I didn't put that big of a dent in his army. He was going to mount an attack on Purgatory, and I don't see any reason why those plans should have changed. And he's not going to attack unless there's a back door for him and his armies to retreat through if the battle turns against them. They're cowards. And cowards always have a way out. I'm betting that by intercepting his minions as they come through into Purgatory, I can hold off his invasion long enough to find that door. Then I'll show Alistair the meaning of torture and pain. Thing is, he knows I'm still here, and it's a sure bet he won't set foot in any place I've been before. He won't take me on unless he has the home field advantage. You've been here a lot longer than I have.
You must have some idea where Alistair might send his advanced troops. Show me.
<sighs> There are so many places. Here, the orphanage.
Orphanage? There are children in purgatory?
Of course. The souls of the young are generally neither good nor evil. They hang in the balance, and therefore end up trapped in purgatory. Eventually, most are sorted out and sent on their way, but some, the most tortured, remain here for all eternity. Many of them congregate at the orphanage.
Why would Alistair's minions be interested in that place?
The souls of children are easily manipulated. Alistair will find many willing followers there, and you'd best not think of them as children. If Alistair manages to corrupt them, they'll be as dangerous as any other creature you fought in Purgatory.
Then I start at the orphanage.
<sighs> Wait, I can't make it right now. If we wait until morning.
If we wait until morning, it might be too late to stop him. I know Alistair won't wait. I want you to stay here anyway. This is a battle I need to fight alone.
Daniel! If you do manage to kill him, don't let any of his minions near him. Anything that comes into contact with him before his life energy is dissipated might absorb his power and take his place. You'll find yourself facing a new ruler of hell if that happens.
Thanks for the warning. If I take out Alistair, I'll see you when it's over. If not, well, we won't have a whole lot of time for regrets, will we?
Okej, to ja w tym momencie się na chwilę z wami pożegnam, żeby zobaczyć, jak to się nagrało. Dźwięk fajnie, wszystko ładnie. Więc ZW. Cześć, siema. A, po co ja się witam? No dobra. To jest pierwsza misja, sierociniec. Aha, dobra. Nie. Sierociniec. Pamiętam, jak kiedyś jeszcze, będąc dzieckiem, bałem się tej misji strasznie. Zaraz zobaczcie. Zresztą tutaj akurat... Czy nie ma duszyczki? Co są wyłączone? Nie sieciowa. O? Dobra. Nie wiem czemu.
I tu się cholernie bałem. Patrzę. O, podanie na główkę. Ta muzyka. Ta muzyka zabija system. Dawaj duszę. Okej, Pinokio. Vimos. Okej, zbieramy amunicję do wszystkiego. Świnie rozwalamy oczywiście. W świniach jest dużo monetek. Casaremotum. Das. Co? Aha, język urzędowy piekła. Niemiecki. Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę, ja idę w dół. O, gramy w piłkę nożną. Chelsea Barca dzisiaj gra, więc może na to wpadnie. Jest gol! Jezus Maria, krew. Dobra, to się nie da rozwalić. A, dobra, podskakujemy sobie. A. Dobra, idziemy. Czemu nie mogę iść? Aha, teraz. Masz. Zakonnico, ty jedna, ty. Mogę już iść? Mogę? Mogę? Proszę. Dziękuję. Coś tu jest? Broni. Napalona laska. Gdyby nie była dzieckiem, byłoby spoko. To patrzę, że na mnie z jakiejś innej strony nie biegli. O! Ta muzyka jest epicka po prostu, ludzie, epicka.
Idź, nie lubię dzieci. No już, daj duszeczkę, dziękuję. Co to amunicja pozbiera najpierw. Na razie. Nie daj się zranić, oj, to będzie ciężko. Wziąłem tam. O nie. Aha, już zablokowana. Tu nie stójcie w miejscu. To jedyne, co możecie głupiego zrobić. I jedyna rzecz, którą głupio zrobicie. Aha, te dzieci wybuchają. Są jakieś takie, o. Rozpruty misio. Oczywiście świnia. Jakieś duchy. Fajną mieli zabawę. Hardkorowe lekcje. Ten z nożem mnie wtutwia. Dobra, ja się trochę poruszam. Żeby trochę żytka nałapać. Ok, dawajcie duszy. A ten za karę został przygwożdżony. Można to zniszczyć? Nie. Chciałem przeładować. O, dawaj duszę. To też się musiało nieźle dziać. Te dzieci wybuchają. Chwila, jak to się...
Widzicie? Bumbnął. Ło. Alright. W tej misji, o ile się orientuję, dostaniemy... A nie, nie w tej. Nie, dobra, nieważne. A nie, ta misja przyprawiała mnie o ciarki. Napalone laski, gdzie... Ej, nie, bo posadzą mnie za pedofilię. Przecież bronię się przed nimi. O, to jest wyjście. Chciałem ostudzić jej pompę. Chodź. Dobra, idę. Już, dawaj. Aha, dobra. Pamiętam to. Jak ja go nazywam? Gruby rzeźnik, który nie ma nóg. On ma stopy, znaczy stopy za uciął. Aha, on sobie jadł dzieci, tak. Idź w pizdu. Co? Zabić wszystkie dzieci najpierw. Kurde, fuck. To jesteśmy bezpieczni, tak przynajmniej przed tym grubasem.
O, już możemy go ranić. I gruba zemrzył. Dawaj duszę. Okej. A teraz jest chyba ostatnia misja, tak. Się taki boss. Musimy spalić ją. Zaczęła się... O, się tak kopci. Początku myślałem, że trzeba zniszczyć jej grób. Została spalona. Ale wszystkie potwory zabite przynajmniej. <coughs> Okej. Smutne miasteczko. Najwyżej 88 wrogów. Ale tu i tak mamy poprzednie karty z poprzedniej gry. Tak sobie możemy... 200, kurde. Nie, zostaw to.